Game Wizards jest młodym, prężnie działającym i dynamicznym kołem naukowym przy Kolegium Da Vinci w Poznaniu. Game Wizards istnieje od półtora roku, a dokładnie od lutego dwa tysiące osiemnastego roku. Skąd się wziął pomysł na to koło? Pewnego dnia e, sam odczuwałem potrzebę tworzenia z kimś gier. Szukałem takich kół w całym Poznaniu, niestety nic nie mogłem znaleźć, aż pewnego dnia zadałem sobie pytanie, e, Dawid, dlaczego sam nie założysz takiego koła? I przyszedłem na uczelnię, zapytałem się opiekuna, zapytałem się dziekanów, czy istnieje taka możliwość i uczelnia otworzyła mi wszelkie drzwi, dała mi wszelkie możliwości, narzędzia do tego, abym takie koło otworzył. No i tak oto właśnie po półtora roku znajdujemy się właśnie tutaj dzisiaj, razem ze wszystkimi w kole. Czy trudno było znaleźć członków w kole? Na początku przyszły tylko dwie osoby, jednak teraz w tym roku na inaugurację przyszło prawie dziewięćdziesiąt osób, także to wszystko się rozrasta i też jakby nie istnieliśmy jeszcze w świadomości ludzi, natomiast teraz z tego co wiem, słyszy się o nas, co jest, co, dla, co nas bardzo cieszy. Zajmujemy się głównie tworzeniem gier, e, uczymy się programowania, grafiki, designu i wszystkiego, co dotyczy tworzenia gier. E, jednak to nie jest wszystko. Zajmujemy się również e, samym graniem, gdzie po prostu spotykamy się, prowadzimy sobie transmisję na Twitchu, gdzie ludzie mogą nas oglądać na żywo. E, staramy się też prowadzić swoje social media. Także myślę, że dla każdego by się tutaj znalazło miejsce w naszym kole. Niekoniecznie to musi być gracz, jesteśmy otwarci na wszystkich.
Dzisiaj jestem przebrana za Luigi, za damską wersję z gry Mario, czyli z nieco starszej gry podchodzącą pod grę retro, gdzie naprawdę się bardzo interesuję tymi grami, uwielbiam wracać do nich, wracać do tego wspomnienia, jak się zaczynało grać w te pierwsze gry. Bardzo lubię przebierać się w ogóle za postacie z gier, bo to jest coś fajnego zobaczyć postać na żywo, móc się z nią przywitać, porozmawiać, wczuć się w tą postać. To jest coś niezwykłego i, i kocham to robić. Często właśnie można mnie zobaczyć na Pyrkonie, czy P G A, czy różnych mniejszych konwentach, gdzie właśnie przebieramy się za różne postacie i świetnie się przy tym bawimy.
W naszym kole stworzyliśmy dużo ciekawych gier. Jednym z takich przykładów może być gra Tower Defense Elementalist, która została stworzona w dwa miesiące i polega na tym, że e, tworzymy wieże, które są napędzane przez żywioły i musimy bronić e, rdzenia, który te wieże napędza.
Naszym największym osiągnięciem moim zdaniem jest gra Childhood, która powstała w dwa tysiące osiemnastym roku. Jest to gra de facto polegająca na rywalizacji. Zbieramy różne przedmioty i na przykład gdy weźmiemy patyk, wtedy nasza postać zamienia się w czarodzieja, a patyk zamienia się w różdżkę. Czyli mamy takie nawiązanie do e, dziecięcych zabaw, w którym Dzieci, dzieci i ja też pojedynkowałem się na miecze i różne tego typu rzeczy.
Należy też wspomnieć o naszym autorskim e, turnieju gier cyfrowych i planszowych, który nazywa się Paradise. I w tym roku była pierwsza edycja tego turnieju i na grudzień dwa tysiące dwudziestego planujemy zrobić drugą edycję. Warta wspomnienia jest też gra Kulka, która jest grą zręcznościowo-logiczną i została zaprojektowana na platformy mobilne. Została też e, pokazana na tegorocznym P G A.
Mamy też własny autorski Game Jam. To de facto jest jedno wielkie projektowanie gier w zespołach. Takie Game Jamy trwają od dwudziestu czterech godzin nawet do tygodnia. Nasza ostatnia edycja trwa dwadzieścia cztery godziny, mieliśmy w sumie dwie, a kolejna leci w grudniu i powstały naprawdę fajne gry, które również będą kontynuowane.
Jeżeli chodzi o to, kto może do nas dołączyć, to jesteśmy otwarci na wszystkich. Nie, nie mamy żadnych wymagań, że ktoś musi na przykład umieć już rok programować albo mieć jakieś gry w swoim portfolio. Miejsce znajdzie się dla każdego, nie musi być studentem i nie musi mieć osiemnastu lat. Także zapraszamy serdecznie wszystkich.